Dzień dobry Państwu, pozdrawiamy z Buska-Zdroju, ze stolicy Ponidzia w Świętokrzyskiem. Ze mną kandydaci do parlamentu, kandydat na senatora Andrzej Lasak, kandydat na posła Krystian Jarubas, Czesław Siekierski, lider listy P S L Koalicja Polska i Karol Kliś, kandydat do Sejmu.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, dzisiaj w Busku, trzy dni do zakończenia kampanii. Chcemy na tej ostatniej prostej skierować taki przekaz do mieszkańców Ponidzia z prośbą, aby trzynastego października poparli Polskie Stronnictwo Ludowe. Ważny jest udział w tych wyborach, ważna jest, ważne jest wzięcie odpowiedzialności za e, dalszy rozwój naszego kraju. Jesteśmy w Busku-Zdroju, e, w regionie, który bardzo dużo skorzystał dzięki aktywności e, posłów, e, samorządowców Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jesteśmy przed uzdrowiskiem, który jest taką naszą dumą. Na ostatniej prostej prosimy i zwracamy uwagę, że potrzeba dzisiaj w Polsce takiego umiarkowania, rozsądku, roztropności i takie właśnie wartości gwarantuje P S L Koalicja Polska. Dbamy o to, aby nasz kraj był krajem czystym, zielonym, stąd popularyzujemy i będziemy zabiegać o to, aby były mocniej wykorzystywane w polskiej energetyce odnawialne źródła energii. Dzisiaj w dużej mierze oparte na węglu, często sprowadzanym z Rosji, prawie dwadzieścia milionów ton. Nie może tak być. Musimy przestawić naszą gospodarkę na zieloną stronę mocy. Dzisiaj krótko o naszym programie powiedzą nasi kandydaci. Zapraszam Andrzeja Lasaka. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, kandyduję do Senatu z okręgu osiemdziesiątego pierwszego, czyli między innymi powiat Busko-Zdrój jest jednym z siedmiu powiatów, oprócz powiatu Włoszczowa, Końskie, Jędrzejów, Pińczów, Staszów. To tutaj, gdzie mieszkam, czyli z tego okręgu kandyduję. Nie jestem przywiezionym towarzyszem w teczce, żyję wśród ludzi, których chcę reprezentować. Senat to bardzo ważna izba wyższa parlamentu, która powinna się skuci, skupić na tym, by nadzorować proces tworzenia prawa. Ta instytucja w ostatniej kadencji została wyłączona, tak samo jak inne, jak Sejm, Rzecznik Praw Obywatelskich, Najwyższa Izba Kontroli czy prezydent. Nie może być w państwie tak, byśmy naszą przyszłość budowali na wyłączonych instytucjach, bo jednowładztwo prowadzi do tego, że kiedy ono się skończy, instytucje państwa pozostaną słabe.
I dlatego prosiłbym o wsparcie mojej osoby, bo jestem osobą, którą popiera wiele ugrupowań i partii politycznych, które są dziś zwane opozycją. Ale mam nadzieję, że już po tych wyborach to się zmieni i nie będziemy opozycją zepchnięci do narożnika, gdzie tam nie mamy własnego zdania, nie możemy przeprowadzić żadnej inicjatywy ustawodawczej, bo ciągle ktoś nadzoruje to i w zupełności blokuje. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. Krystian Jarubas.
Szanowni Państwo, program Polskiego Stronnictwa Ludowego Koalicji Polskiej zawiera projekt utworzenia drugiego pułku Dywizji Pancernej Legionów. To jest bardzo ważny punkt, moim zdaniem, który powinien być realizowany po wyborach, zresztą przedyskutowany z generałem Skrzypczakiem. U nas w regionie świętokrzyskim mamy bardzo duży potencjał, za sprawą też spółki Mesko ze Skarżyska Kamiennej, potencjał obronny. Dlatego też uważamy, że drugi pułk Dywizji Pancernej, Pancernej Legionów powinien znajdować się w, w Kielcach. To jest dywizja około piętnastu tysięcy żołnierzy. Natomiast pułk śmigłowców w Kielcach Masłowie. Szanowni Państwo, całość dywizji byłaby zlokalizowana między innymi na terenie Starachowic, Ostrowca Świętokrzyskiego, Tarnowa, Radomia. To jest około, tak jak wspominałem, piętnastu tysięcy żołnierzy. To jest bardzo ważny temat, Szanowni Państwo, który jest uwzględniony w naszym programie Polskiego Stronnictwa Ludowego Koalicji Polskiej, gdzie wychodzimy z, z dobrą propozycją, ponieważ zamówienia, które w tej chwili są realizowane w spółkach zagranicznych, zamówienia na sprzęt, na amunicję, na, na sprzęt wojskowy, realizowane są za granicą, a mamy potencjał do tego, żeby realizować te zamówienia w naszej świętokrzyskiej spółce Mesko. I będziemy o to mocno zabiegać, bo to jest dobra propozycja. Natomiast jeszcze odniósłbym się, Szanowni Państwo, do e, propozycji wsparcia dla rodzin, bo projekt Polskiego Stronnictwa Ludowego e, programu e, zawiera dobre propozycje. E, Jest ich wiele, ale chciałbym wspomnieć o propozycji, e, propozycji emerytura bez podatku. To jest e, program, który chcemy realizować dla naszych seniorów, którzy zapłacili podatki od, od emerytur, które są w tej chwili wypłacane, pracując ciężko przez całe życie. Będziemy o to mocno zabiegać. Zabiegaliśmy o to w, w, w obecnej kadencji Sejmu. Będziemy mocno zabiegać, aby emeryci mogli otrzymać około dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie, czyli rocznie około trzech tysięcy dodatkowego świadczenia, które to nie jest osiemset osiemdziesiąt złotych wypłacone jednorazowo jako trzynasta emerytura, ale jako świadczenie, które się emerytom należy. I jeszcze jedno zdanie, Szanowni Państwo, na koniec.
Nasz program wyborczy zawiera jednym z punktów utrzymanie programu pięćset plus. Nie będziemy, szanowni państwo, likwidować tego programu, tak jak niektórzy nasi konkurenci już wspominali, że P S L jest totalną opozycją i będzie likwidował. My go utrzymamy dla dobra polskich rodzin. To jest kontynuacja działań ministra pracy Kosiniaka-Kamysza. My będziemy o ten program zabiegać, nie będziemy go likwidować. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Dziękuję. Pan poseł Czesław Siekierski.
Jeśli można, to tak. Po pierwsze, wybory to święto demokracji. A więc to, co mówił nasz prezes, musimy pójść do wyborów. Bo nie może być tak, żeby w kraju rządziła jedna osoba. To nie jest dobrze, to nie jest demokracja. W nawiązaniu do wypowiedzi moich kolegów, to myślę, że tak, że jeśli chodzi o nasz program, to my bardzo mocno podnosimy problem odpowiednich warunków dla pracodawców. I w zakresie odpowiedniego prawa, stabilności tego prawa, instrumentów finansowych, podatków, żeby pracodawcy nie byli zaskakiwani dodatkowymi obciążeniami. Bo pracownicy, pracodawcy dają miejsca pracy, pracodawcy płacą podatki, a więc tworzą budżet, z którego później realizowane są świadczenia socjalne. Jeśli chodzi o sprawy związane z emerytami, to myślę, że to, o czym mówił Krystian, nasza propozycja idzie dalej, bo o trzynasta emerytura w ujęciu obecnym to jest siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Według naszej propozycji to jest znacznie większa kwota, bo około cztery razy tyle. Natomiast my patrzymy także na problem emerytów w ujęciu szerszym, takiego programu senioralnego ogólnego, a więc bezpłatne leki, odpowiednie świadczenia rehabilitacyjne, które mogą być realizowane także w naszych już pięknych świetlicach. Niekoniecznie emeryci muszą jeździć po parę kilometrów na rehabilitację. W sprawach rolnych pewnie o tym mówi, będzie mówił trochę Andrzej. Pewnie warto by powiedzieć, że do wczoraj została zaakceptowana osoba Janusza Wojciechowskiego jako kandydata na komisarza do spraw rolnych. Myśmy go od początku popierali. To było pierwsze słowa padły w tej sprawie z ust Kosiniaka-Kamysza. Także Kalinowski na przesłuchaniu pytania, które dał Januszowi Wojciechowskiemu, które mu tam skierował do niego, wcześniej przedstawił Wojciechowskiemu. I Wojciechowski był przygotowany do tych pytań, był bardzo zadowolony i Kalinowski mu podał piłkę. A nasze media publiczne w ogóle wykręciły to w drugą stronę. To jest po prostu niemoralne. To jest łajdactwo medialne mówić o tym, że Kalinowski W jakiś sposób nie popierał, czy był przeciwko Wojciechowskiemu. My oczywiście mamy swoje uwagi do Wojciechowskiego, ale za jego postawę polityczną, ale uważamy, że jest dobrym kandydatem na komisarza rolnego i miał poparcie od samego początku. Oczywiście <clears throat> jego obietnice idą za daleko, bo już mówi, że będzie w Unii wprowadzał program Krowa pięćset plus, co jest no, pewnym nadużyciem i brakiem wyobraźni, no ale błędy się zdarzają i to uważam do błęd, za błąd, dlatego że ten program on ma określony wymiar w ujęciu polskim, a nie w ujęciu europejskim. I wreszcie no, na koniec chciałbym jeszcze wrócić do problemów edukacyjnych, bo zbliża się Dzień Nauczyciela. Myślę, że wszyscy tutaj kierujemy najlepsze życzenia do naszych nauczycieli, profesorów i chcemy wyrazić poparcie dla nich, bo źle zostali potraktowani przez rządzących, właściwie zostali zlekceważeni. A edukacja to najlepsza forma inwestycji w młodych ludzi, inwestycji także dla regionu, dla kraju, dla Europy. Stąd no, program edukacyjny jest wyjątkowo ważny. I także jeśli chodzi o służbę zdrowia, to mówi się w tej chwili o tym takim porozumieniu na rzecz służby zdrowia wszystkich ugrupowań. Z tą propozycją wyszedł P S L, wyszedł Kosiniak-Kamysz. I cieszymy się, że w tej chwili już właściwie PiS uznaje to za swoją inicjatywę, ale my tą inicjatywę się możemy podzielić, żeby tylko była zgoda i wspólne stanowisko wszystkich ugrupowań na rzecz e, służby zdrowia, a więc wyższe nakłady do sześć przecinek osiem P K B, sześć przecinek osiem P K B, zwiększone wynagrodzenie dla pracowników służby zdrowia, głównie pielęgniarki, ratownicy i także zwiększone kształcenie, bo potrzeba nam po prostu więcej i więcej lekarzy. A więc no, P S L, można powiedzieć, zajmuje się tymi problemami, które są ważne. Jeśli chodzi jeszcze o dwa słowa o sprawach rolnictwa, no to tutaj nasze stanowisko jest od początku, myśmy bardzo zabiegali. Szkoda, że wtedy, kiedyśmy negocjowali, nie mieliśmy, nie mieliśmy poparcia PiSu, że PiS składa puste obietnice. My staramy się chodzić po ziemi i uważamy, że trzeba wspierać rolników, bo rolnik w tym łańcuchu żywnościowym od pola do stołu jest najsłabszy. Rolnicy mają około sześćdziesiąt procent dochodów innych grup zawodowych, a więc wsparcie dla rolnictwa, szczególnie dla tego naszego rozdrobnionego rolnictwa, które potrzebuje dodatkowych źródeł dochodu, dodatkowych miejsc pracy, bo, bo nie da się wyży-, wyżyć z małego gospodarstwa, osiągnąć odpowiedni dochód, jeśli nie ma produkcji bardzo intensywnej, czy, tak jak powiedziałem wcześniej, dodatkowego zasilania dochodu rodziny spoza tych środków uzyskiwanych w gospodarstwie. Bardzo dziękuję.
I z finalnym przesłaniem kandydat z Buska, Karol Kliś, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Karol Kliś, e, pozycja trzydziesta pierwsza, lista numer jeden.
Mieszkaniec Buska.
Szanowni Państwo, zachęcam do głosowania na osoby e, dzisiaj występujące. Również daję pod Państwa uwagę własną osobę. Znajdujemy się w Busku, to jest miejsce, w którym wiele się zadziało. Zadziało się dzięki współpracy, którą można było realizować w samorządzie. To przecież uzdrowisko, to przecież obwodnica z Zbludowic, to przecież rewitalizacja naszego pięknego miasta. To było możliwe dzięki współpracy ludzi. Dzisiaj na szczeblu politycznym warszawskim nie mamy tej współpracy. Dwa główne ugrupowania biją się między sobą, przerzucając się odpowiedzialnością za los naszego kraju. Znamy z historii Polski, że tego rodzaju działalność i dzielenie Polaków nigdy dobrze nie kończyły się dla naszego kraju. Dlatego dzisiaj, jako Koalicja Polska, P S L, chcę Państwa zachęcić do głosowania na nas po to, żeby być taką kotwicą chadecką, kotwicą chrześcijańską, mocno zakorzenioną w tej kulturze i po to, żeby te waśnione strony ze sobą godzić. Po to, żeby być tym hamulcem ich niepohamowanej złości, która przesłania im kulturę i przesłania im dobro naszego kraju. Szanowni Państwo, w niedzielę wybory. Będzie piękna pogoda, tak przynajmniej podają media, ale już wszystkie. Zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do wzięcia udziału w tych wyborach. Chcemy, żebyście Państwo zagłosowali zgodnie ze swoim sumieniem. Głosujcie na ludzi stąd. Głosujcie na ludzi, do których możecie się zwrócić i których znacie. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękujemy.
Naszym hasłem jest łączymy Polaków. Koniec z podziałami.
Zapraszamy na wybory.